Witam Was serdecznie. Czekałem na tą paczkę może półtora tygodnia, może 2 tygodnie. No i doszła. Ubzdurałem sobie, że będę hodował coś oprócz ryb właśnie dla nich. Zobaczymy, co to jest. Ok. Dobrze. A tu, jak się okazuje, to jest coś innego. Ciekawa sprawa. Zobaczcie, co to jest. To jest dafnia. No tutaj może pokażę. To jest dafnia magna. Dwa woreczki, takie nieduże, żywa dafnia magna, którą zamierzam hodować. Proszę bardzo, zamierzam hodować. Tak wygląda. Tak wygląda. I teraz temat ciekawy. Dwa takie woreczki. O, jak widać, tu jestem, ok. One są żywe, piękne. Będę próbował je rozmnażać i hodować jako pokarm dla moich ryb. I teraz było w ofercie dwa woreczki takie, ale dołożyli cztery. Więc wziąłem cztery, bo będę je wpuszczał w różne miejsca, osobno w różnych zbiornikach. Zobaczymy, jak mi się to uda. No i zapłaciłem za nie, jak myślicie, 59 dolarów. No jest takie powiedzenie, a kto bogatemu zabroni, spróbuje. Nic nie mam do stracenia. Zobaczymy, jak mi pójdzie ta moja hodowla, oprócz ryb, właśnie tej dafni magny. Mam już wszystko przygotowane. Proszę bardzo. Zbiornik około 30 galonów, 27 chyba dokładnie. Być może trochę światła nie zaszkodzi, powinno może też być, zobaczymy. Wszystko robimy metodą prób i błędów. Jest wszystko przygotowane. Także zapewniam moim dafniom dobre warunki. Ok. Kochani, samo życie. Trzeba coś robić. Może dobrze robię, może nie. Ta woda przyszła bardzo lodowata woda jest po prostu. Trochę tak zrobimy im taką klimatyzację tej dafni, żeby się przygotowały do mojej wody minimalnie cieplejszej. Żeby mi po prostu tak gwałtownie tutaj nie pomarły. Wiecie, o co chodzi.
To wszelkie środki ostrożności zachowałem. Tu poleżą sobie może 10-15 minut i wpuszczę je na właściwe miejsce. Także słuchajcie, jest pięknie i nie trzeba psuć. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ale jestem dobrej myśli, spokojnie. Tu mam też przygotowane miejsce dla tych dafni. Zobaczę, jak pójdzie tutaj. To jest woda z oczka. Jedną roślinę włożyłem, taką, którą myślałem, że przytrzymam do wiosny, będzie ciężko, nieważne. Ale może będą lepsze warunki dla życia tych dafni. I co najważniejsze, jeszcze będzie trochę światła dziennego, nawet promienie słoneczka tu wchodzą w czasie dnia. Także wszystko wiemy i pomalutku dalej. To jest mój eksperyment przed wiosną, bo jak przyjdzie wiosna, to postawię ze dwa baniaki duże na ogrodzie dla tych dafni. Ok, starczy tego czasu. Na pewno będzie lepiej. No i zaczynam całą ceremonię. Tu przetniemy, jak to mówią, i wlejemy ze dwa woreczki, wlejemy do tego dużego baniaka. Pięknie to wygląda, pięknie. Nowe M5 dla tych dafni. Dużo tu ich nie ma, bo duży baniak, ale mam nadzieję, że za jakiś czas będzie ich dużo, dużo więcej. Puszczę jeszcze jedną, bo to jest większy zbiornik. Tak, proszę bardzo. No, zobaczcie. Tak. I zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Po prostu mam takie, zrobić zamiar takie doświadczenie, czy mi się to uda. No. Dobra, ja potrzebuję światełko. Światełko możemy ustawić na 4 godziny, na 8 i na 12. Zobaczymy. Tak myślę, że zrobimy na 8 godzin, bo trochę światła będzie jeszcze z akwariumu. W tym miejscu jest timer, wszystko się będzie wyłączać. Światło nie daje dużego, tak myślę, ale piękne, takie grube pływają. No po prostu lubię, lubię, lubię. Za jakiś czas Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i będę je karmił, będę je karmił. Na śniadanie będę robił kanapki z salcesonem może. <laughs> Potem będę robił makaron. Nie, nie, żartuję, coś innego będę dawał. Ok. Dobrze jest. Zapowiada się obiecująco. Jak widać, one są tutaj. A tu je widzicie?
Ten eksperyment zacząłem wcześniej, jakieś 3 tygodnie temu. Kupiłem same jajka, czyli eggs z Tajlandii. Po 10 dniach wykluły się rzeczywiście młode dafnie, ale to już nie są te dafnie, co nabyłem je dzisiaj, żywe. To nie są magny. Pisało magna, to nie są magny, to są drobniejsze, ale żyją. I zobaczymy, co będzie z nimi dalej. W każdym bądź razie to nie jest to, co chciałem mieć. Oto po lewej stronie pisze magna, ale to nie są te, są jakieś drobniejsze, mniejsze. A tu jest pokarm w ogóle do tych dafni. Tym zamierzam ich karmić. To jest taki proszek bardzo, bardzo, bardzo mikro, mikro, mikro. Będę dawał jako jedzenie oraz będę dawał drożdże. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, że trzeba umiejętnie karmić te dafnie żywe w zbiorniku, bo jeżeli będzie za dużo dane na raz, to można bardzo łatwo stracić w jednym czasie całą hodowlę. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. A póki co to zasuwam po drożdże do sklepu. <laughs> Chwilę relaksu. Zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. U nas zima w pełni. A ja się biorę za te dafnie, co miałem próbować dopiero od wiosny. No człowiek jest ciekawy. Teraz pada. Minęło teraz już 2 dni i czas karmić moje dafnie. Za chwilę Wam pokażę, jak to się robi, ale to jest bardzo proste. Użyję dzisiaj chlorelli, a może coś podobnego jak spirulina, i jest to jednokomórkowa zielona alga słodkowodna, bogata w składniki odżywcze, dlatego ma wiele zastosowań. Zawiera białko, chlorofilu, witamin B, C, E i minerałów. Używana jako pokarm dla dafni, wrotków, oczlików oraz narybku ryb. O, to jest to, tak wygląda. Tak wygląda taki proszek zielony. To ona się troszkę zabarwi na kolor. To jest taki powder, proszek. Puder znaczy się. No i troszkę dolejemy. Tylko trzeba dolewać tak z umiarem, żeby nie przedobrzyć. Bo ona się tak samo zabarwi w jednym miejscu. Dolejemy do drugiego tanku. Tak równomiernie, obojętnie sobie te dafnie sobie znajdą ten pokarm. O właśnie tak. Starczy.
Także tutaj też trochę jeszcze doleję. Niech mają więcej. Tak, niech mają więcej. Nie za dużo, bo nie chcę przedobrzyć, bo nie będę wiedział, jaki będzie końcowy efekt. Ok, to wystarczy. Drugim środkiem to są drożdże. Drożdże uniwersalne i to nawet z Polski. Rozpuszcza się troszkę drożdży, tak samo i jedzą również drożdże. O, jest dobry przyrost na tym. Podobno. Muszę sam stwierdzić i zobaczyć. Okay. A tu jeszcze przy okazji będę chciał coś wypraktykować innego. Wyprodukować zieloną wodę bezpośrednio z mojego tanku, którą będę brał z dużego akwarium przy podmianach wody. Z tego tanku wleję wody i będzie się paliło światło przez tydzień, 2 tygodnie, nie wiem, ale jeszcze się dowiem i zobaczę. Także już mam zainstalowane światło i to mniej więcej wygląda w ten sposób. No, wszystko jak ma być przygotowane. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości działać. Zobaczcie, jakie piękne światło. Ajajajajajaj. A widzicie? I to ma się palić 24 godziny na dobę. Nie jest dużo prądu, chyba 12 W tylko. Także spokojnie będziemy robili eksperymenty. Także wszystko jest pod kontrolą. Zobaczę, jak pływają, czy wszystko jest w porządku. Jest ok. Woda mokra, zgadza się. Sztuki policzę wszystkie, bo nie wiem, czy jest tyle, ile powinno być. Ale nie będziemy się przejmować. Póki co jest pięknie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie ta hodowla z tymi dafniami. Miło było Was widzieć. Serdecznie pozdrawiam. <laughs>